Panie prezesie, stwierdził pan, że inteligentna kopalnia to kolejny kamień milowy dla polskiego górnictwa.
Tak, to prawda. Polskie górnictwo, rozwijając się przez kilkaset lat, tych kamieni milowych już miało kilka. Przede wszystkim wprowadzenie maszyn najpierw z napędem parowym, później z napędem elektrycznym, to wprowadzenie systemów eksploatacji ścianowej, później kompleksów zmechanizowanych. Natomiast w tej chwili stajemy pod bardzo poważnym wyzwaniem, aby w najszerszym z możliwych zakresów zastosować wszystkie możliwe instrumenty informatyczne do tego, abyśmy stworzyli kopalnię sprawnie zarządzaną i bezpieczną. W tej chwili informatyka pozwala na to, aby procesy sterowania, procesy diagnozowania zagrożeń zarówno naturalnych, jak i awaryjnych, transmisji danych, przechowywania, archiwizacji, a przede wszystkim obróbki celem wyciągnięcia wniosków poprawiła zarówno bezpieczeństwo, jak i efektywność naszej produkcji.
A jak koncepcja inteligentnej kopalni wdrażana jest w warunkach Katowickiego Holdingu Węglowego?
Zastosowaliśmy nowoczesny kompleks ścianowy, który w pełni jest diagnozowany na etapie produkcji. W trakcie tej diagnostyki informacje są przekazywane bezpośrednio do producenta, gdzie serwis, obserwując wszystkie zapisy, może nas informować, gdzie jest stan możliwej awarii i co należy zrobić, żeby tej awarii uniknąć. Staramy się również inne maszyny i urządzenia w ten sposób oczujnikować, tak aby chociażby tak prozaiczna sprawa jak temperatura pracy łożysk mogła nas poinformować wyprzedzająco, że dane urządzenie może ulec zniszczeniu w ciągu najbliższych godzin pracy.
Czy to możliwe, żeby w polskich kopalniach maszyny zastąpiły kiedyś człowieka?
Obawiam się, że człowieka na dole nic nie zastąpi. Oczywiście my możemy na tych najbardziej zagrożonych odcinkach stosować maszyny, urządzenia bądź rozwiązania informatyczne. Natomiast taki projekt, że górnik nie będzie zjeżdżał pod ziemię, raczej nie mieści mi się na dzień dzisiejszy w strefie pojęć realnych i jeszcze przez kilkadziesiąt lat człowiek będzie potrzebny na dole. Oczywiście w jak najmniejszym zakresie, w najbardziej niebezpiecznych strefach, jak również w maksymalny sposób zastąpiony przez maszyny tam, gdzie jest to możliwe.
Bardzo dziękuję.